Serdecznie witamy wszystkich na apelu z okazji rekolekcji wielkopostnych. Zapraszamy do obejrzenia pantomimy pod tytułem Nie wierzę w grzech. Kim jesteś?
Jestem twoim pierwszym grzechem.
Ale ja nie wierzę w grzech.
Nie musisz.
Kim jesteś?
Jestem twoim drugim grzechem.
Mówiłam już, nie wierzę w grzech.
Nie musisz.
Kim jesteś?
Jestem diabłem.
Ale ja nie wierzę w diabły.
Nie musisz.
Dokąd mnie ciągniecie?
Do piekła.
Nie wierzę w piekło.
Nie musisz.
Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do Ciebie powrócę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie. I z taką wielką żałobą będę się żalił przed Tobą, Chrystusie. Że duch mój przed Tobą klęknie, a wtedy serce mi pęknie, Chrystusie.
Że duch mój przed Tobą klęknie, a wtedy serce mi pęknie. A kiedy serce mi pęknie, serce mi pęknie i duch mój przed Tobą klęknie, wtedy jak wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył. Wtedy jak wielkiej rozpaczy poproszę, byś mi wybaczył.
Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do Ciebie powrócę. Chrystusie, jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę. Chrystusie, jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę. Chrystusie.
A ty, a ty, a ty, co masz do oddania Jezusowi?
Miłość ci kazała krzyż na plecy brać. Tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Tam przygarniesz nas do siebie. Tyś jest moim życiem, choć ty żywy Tyś jest moją drogą, najpiękniejszą znów. To jest moją prawdą, co oświeca mnie. Głosząc jesteś Synem Ojca, który wszystko wie. Nikt mnie nie zaskoczy już wśród najciemniejszych burz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Tyś jest moją siłą, w Tobie moja moc. Tyś jest mym pokojem najpóźniejszą noc. Tyś jest mym ratunkiem, gdy zakracza noc. Moją słabą ludzką rękę ujmij swoją dłoń. Z Tobą przejdę przez świat, w ciągu życia lat. I nic złego mnie nie spotka.
Nie wiem, co teraz. Dobra, nie wiem. Zombie. Ej, zombie. No. A i co? Tego na później wyjeżdżałem z kolei. A jak wyjdzie zombie, ugryzie.
Duszy mojej rozpal żal, ziemio rani daj. Daj mi stać się Bożą wolą.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że mogłem tutaj przyjechać, a nie wiem, czy wiecie, dlaczego ja tu jestem, bo mnie nie znacie tak naprawdę, nie? Znacie? Skąd? Skąd znacie? No ksiądz jak każdy ksiądz pewnie. Słuchajcie, a co jest, dlaczego dzisiaj jest taki wyjątkowy czas? Ja was zapytam. Dlaczego to przedstawienie dzisiaj było? No, ktoś niech powie. Chcecie mikrofon, nie?
Z okazji rekolekcji.
Właśnie, a ktoś był może wczoraj na rekolekcjach? Dobrze, a kto był na rekolekcjach w Wisznicach? A kto był na rekolekcjach w innym mieście, miejscowości? A, no to dobrze, to fajnie. Fajnie, że byliście, znaczy tak, troszkę w takiej niezręcznej sytuacji ja staję, bo tak naprawdę ja przyjechałem tutaj do parafii, żeby mówić rekolekcje, a tak naprawdę tutaj zabraliście mnie na takie piękne rekolekcje i chyba tutaj nie trzeba nic więcej do tego dodawać. Czy wy wierzycie, że jest grzech na świecie? A co to jest grzech jeszcze? Bo to tak, już patrzę tutaj powypisywane. Co to jest grzech tak ogólnie? No, to tak, chociaż może jeszcze w kościele trochę powiemy, jak ktoś z was będzie.
Że coś się złego zrobi.
Tak, jak się coś złego zrobi. A jakie, może to nie spowiedź, ale jakie? Wy macie grzechy jakieś? Macie? A kto może powiedzieć jakiś grzech? Nie swój, czyjś.
Kradzież.
Kradzież. Czy ktoś z was w życiu coś ukradł? Tak? Nie? Pieniądze. Słuchajcie. A i mama, <laughs> tu kolega mówi, że ukradł pieniądze, ale mama też mu ukradła, czyli wyszło na równo, nie? Słuchajcie, każdy... A, chcesz powiedzieć jeszcze, tak? Jaki grzech?
Nieczystość.
Nieczysty, czyli co, nie umyłeś się pewnie rano?
Namyłeś się. Znaczy ja nie, to były nie, tak, mieliśmy mówić nie swoje grzechy, tylko czyjeś. Słuchajcie, dużo mamy grzechów. Dużo. Ja bym chciał tylko tutaj zaakcentować takie rzeczy. Uwaga, bo już tam albo chyba opowiadacie o grzechach, albo nie wiem o czym. Ja nie chcę długo mówić, bo jeszcze i tak może się uda spotkać w kościele. Bo wy słyszałem, że macie tutaj wspaniałego pana dyrektora, który was pozwolił, że nie będzie zajęć i że możecie pójść do kościoła. Słuchajcie, to co chciałbym powiedzieć, tylko na co zwrócić uwagę, to co się tutaj jakby dokonuje. Piękne jest takie zestawienie, patrzcie, macie grzechy, różne grzechy, my mamy grzechy. Słuchajcie, czy jest ktoś, kto nie był chciwy? Nie ma takiego kogoś. Czy jest ktoś, kto nie był łakomy? Jak zobaczymy cukierki, czy zobaczymy cokolwiek, no zawsze się chce. I to jeszcze się chce więcej niż żeby czasem ktoś nie zjadł, że tak powiem, więcej. Nieczystość już była, ale kłamstwo. Kto z was nie oszukał? W ogóle nie oszukaliście nikogo? Oj, tam nie ma co oszukiwać, że się nie oszukiwało. Czasem się zdarzyło. Jak ktoś się pyta, kto zrobił coś złego w domu, no to wiadomo się mówiło, że no wiadomo, że nie ja, nie? Także mamy z czego się spowiadać. Ale każdy grzech prowadzi nas do jakiegoś nieszczęścia. Bo jeśli ktoś zaczyna powoli kłamać, to będzie kłamał w wielu rzeczach. Jeśli ktoś zaczyna kraść, to nie przestanie czuć, że kradnie i będzie kradł w wielu, że tak powiem, większych rzeczach niż właśnie te małe. Jeśli ktoś będzie chciwy, no to nie wiem, czy chcielibyście mieć kolegę czy koleżankę, która jest chciwa. Bardziej pewnie fajnie by było, żeby ktoś coś dał, nie? Dlatego słuchajcie, nigdy się grzech nie opłaca. Nigdy. Chociaż niektórzy cieszą się, że im się udaje zgrzeszyć i jest fajnie. Nigdy się nie opłaca. Bo widzieliście tutaj wspaniałych macie też i aktorów starszej klasy. Z grzechem można tak się związać, że później można nie poradzić sobie w tym życiu normalnym. Coś chcesz powiedzieć? No dobra, ciekawe.
Może być jeszcze tak, że tyle się będzie kradło, że już same ciało nie wytrzyma z kradnięcia.
Tak, no to już jest takie, to bardzo rozwinięte, tak, że można kraść. Słuchajcie, Ja to tylko mogę wam tak powiedzieć, że nikt nie jest, że tak powiem, bez grzechu i każdy ma grzechy. I prawdziwie, prawdziwie dobrym człowiekiem to się staje wtedy, kiedy my zaczynamy nad sobą pracować. Dlatego, słuchajcie, mamy rekolekcje. Dlatego starsi mają spowiedź. Można od spowiedzi uciekać, ale tak naprawdę to jest spowiedź po to, żebyśmy byli, no właśnie, czyści, żebyśmy mieli właśnie taki pokój w sercu. I słuchajcie, ja wam chcę tylko jedno powiedzieć w życiu. Nie wiem, co zapamiętacie z tego naszego dzisiejszego spotkania, ale jeszcze... No dobrze, co chcesz powiedzieć?
Pan ma grzech?
I to nie jeden, ale chyba nie będę tutaj mówił jakie. Czy chcielibyście usłyszeć? Znaczy się w sumie nie wiem, co ja dzisiaj zrobiłem złego, ale wczoraj byłem u spowiedzi, to chyba nie mam grzechu. <laughs> Czemu? Dobra, to chodź tutaj ze mną, porozmawiamy o grzechach. Jak masz na imię? Amelka, dziękuję ci, że się odezwałaś, super. Ale coś musimy z tego wyciągnąć jeszcze. Amelka powiedziała, że oszukałem. Czy prawda, że oszukałem? Prawdopodobnie oszukałem. A dlaczego? A jak? Dlaczego? Z tego powodu, że każdego dnia my możemy coś zrobić złego. Tylko że są grzechy lekkie i ciężkie. Jaki można mieć lekki grzech dzisiaj na przykład? Jaki ja mogłem mieć grzech lekki? Amelka wie? Nie, ja chcę tylko tutaj... Jaki? A znacie taki grzech jak na przykład... Dobra, a dobra, to trochę porozmawiamy, chociażbyście do kościoła się nie spojrzeli.
Tak.
Jaki grzech? Jaki grzech? Lekki jakiś wymyślcie.
Zapomnięcie czegoś zrobienia.
No tak, ale że zapomnięcie to jest, że tak powiem, to takie niewinne, bo to niespecjalnie.
Ukradnięcie kredki.
No to ja dzisiaj na przykład kredki nie ukradłem. No tam nie dosięgnę tutaj. Okłamanie. Chyba nikogo nie okłamałem dzisiaj. Ale słuchajcie, na przykład co można sobie rano pomyśleć? Nie chce mi się dzisiaj wstawać, prawda? Komu się nie chciało dzisiaj wstawać?
Nie. No to mamy, nie wiem, czy to można nazwać dużymi grzechami, ale to jest jaki grzech? Amelka, powiedz. Lekki, ale jaki to grzech jeszcze oni tu mówią? Lenistwo. To prawda, słuchajcie. Ile razy nam się czegoś nie chce robić? A słuchajcie, a czego nam się najbardziej nie chce robić? Chociaż może to nie zasada. Rzeczy, które są dobre. Chce wam się uczyć? Chce wam się uczyć. No dobrze. Nie. Nie, no dobrze. Wiem, że jesteście zdolni, znaczy ja widzę nawet po tym, co robicie, jak pięknie śpiewacie, jak występujecie ładnie, to ja wiem, że wy jesteście zdolni. Ale wiele rzeczy nam się nie chce. Wynieść śmieci nam się chce z domu? Lenistwo. Chociaż niektórzy pewnie chcą. Uczyć się chce? Tak. Tak. Sprzątać w pokoju się chce? Tak, słyszę, że wszystko ma tak. No właśnie. Dzięki, Amelka, dużo cię nie męczyłem, ale to jest prawda. Pan Jezus mówi, że my codziennie mamy jakiś grzech. Ale patrzcie, jaki my mamy problem. Uwaga. O, super. Jaki my mamy problem? Że my się nie przyznajemy do tych grzechów. A naszą największą tragedią to jest właśnie oszukiwać, że nie mamy grzechów, że jesteśmy idealni. I wtedy rodzą się przestępcy, wtedy rodzą się ludzie, którzy tracą swoje życie, bo kłamią, że nie mają grzechów. I to, co wam chciałem powiedzieć tak naprawdę, to wiecie co, to pamiętajcie jedną rzecz, że patrzcie, druga jest strona, to jest Pan Jezus, to jest krzyż. Pan Jezus nie chce waszego nieszczęścia. Nigdy nie powiedział, żeby zrobić coś złego komuś. Nigdy. Chociaż mówił wiele dobrych rzeczy i został, że tak powiem, zabity na tym świecie. Ale tak naprawdę to Pan Jezus daje nam tą siłę, żeby być właśnie dobrym człowiekiem. Dlatego wsłuchujcie się, co mówi Pan Jezus właśnie o życiu, a będziecie kiedyś szczęśliwi. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że się spotkamy w kościele, ale pamiętajcie właśnie, że trzeba, Wielki Post jest po to, żebyśmy się zmieniali, żebyśmy byli właśnie tymi lepszymi, lepszymi ludźmi. Cieszę się, że mogłem uczestniczyć w takim spektaklu, chyba tak trzeba powiedzieć, przedstawieniu i tej całej inscenizacji, bo to fajnie, że w szkole mówi się o takich właśnie bardzo ważnych rzeczach. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja w swoim imieniu, proszę bardzo, W swoim imieniu chciałbym podziękować księżom za przybycie dzisiaj, za obejrzenie tej sceny, aktorom, chórowi, sekcji technicznej, przede wszystkim paniom, które to przygotowały, pani Teresie, pani Agnieszce, pani Małgosi. Dziękuję bardzo. Brawo.